Na poziom cen, na zachowania klientów na rynku, przede wszystkim na popyt, mają różne czynniki wpływ. Może się zdarzyć, że nastąpi jakaś propozycja zmiany prawa, która, czy podatkowa, która napędzi ten popyt. Takie przykłady w przeszłości mieliśmy. Proszę przypomnieć sobie okres, kiedy były likwidowane ulgi budowlane, co powodowało automatyczne napędzenie popytu na zakup działek i rozpoczęcie budowy domu. Trudno jest w tym kraju przewidywać, jaka ustawa się może zmienić i kiedy, bo się dzieje to bardzo szybko i czasami w sposób zupełnie zaskakujący. Więc tego typu czynniki mogą odwrócić trendy na rynku. Natomiast jeśli nie będzie takich sytuacji, nic się nie zmieni, prognozy gospodarcze spełnią się, to ten rynek, ten rok może być jeszcze gorszy, ale osobiście mam nadzieję, że to będzie już ostatni taki rok i że warto pomyśleć w tym roku o inwestycjach i poważnie się nad tym zastanowić. Jeśli w ten sposób podejdzie większość osób do rynku, to może się tendencja zacząć odwracać. Przede wszystkim mamy zastrzeżenia do tego, że to tylko rynek pierwotny. Tak naprawdę może on pobudzić i zadziałać na korzyść deweloperów. Co z rynkiem wtórnym? Przecież tam jest jednak w wielu miejscowościach znacznie większy wybór na rynku wtórnym. Tam są tańsze mieszkania, gdzie e, młodzi mogliby z tego skorzystać, oraz e, kwestia, gdzie on działa, bo to działa tylko na mieszkania, a nie na domy. A tak jak już wspomniałem wcześniej, w niektórych gminach, miejscowościach nie ma budownictwa wielorodzinnego, nawet nie ma terenów pod budownictwo wielorodzinne i automatycznie te obszary z tego programu są wykluczone. Na rynku wtórnym będzie na pewno mniejszy popyt, bo jednak rodzina na swoim generowała pewien procent popytu. Jeżeli jest mniejszy popyt przy tak dużej podaży, no to nie trudno przewidzieć, co się stanie. No cena jest efektem dążenia popytu i podaży do równowagi. W tym momencie przy mniejszym popycie najprawdopodobniej mogą ceny spaść, chociaż może niekoniecznie wszystkich mieszkań, tak, ale tych najmniej popularnych rzeczywiście ceny jeszcze mogą spaść, chyba że zostaną e, obniżone rekomendacje, warunki rekomendacji, będzie łatwiej dostać zwykły kredyt, wtedy ten popyt może zostać zwiększony.